Szanowna Pani Dyrektor, szanowne grono nauczycielskie, szanowni zaproszeni goście i droga młodzieży. Ze wzruszeniem pragnę podziękować za ten zaszczyt. Jeszcze raz dane jest mi uczestniczyć w Waszym święcie, tym razem połączonym z osiemdziesiątą rocznicą założenia Waszej szkoły, obecnie Zespołu Szkół imienia generała Józefa Kustronia i zarazem z osiemdziesiątą szóstą rocznicą bohaterskiej śmierci Waszego patrona. Choć nie mogę tym razem odwiedzić Was, jestem w dalekiej Wenezueli. Nie jest mi trudno myślą i sercem towarzyszyć Wam, gdyż mam wspaniałe wspomnienia z poprzednich uroczystości, w których mogłam uczestniczyć osobiście. W imieniu moim i rodziny pragnę podziękować i pogratulować, że przez tyle lat, już pięćdziesiąt siedem lat, w tak piękny sposób podtrzymujecie pamięć o generale Józefie Kustroniu, moim dziadku, że wychowujecie młodzież w duchu patriotyzmu, ale i zarazem w otwarciu na świat. Jestem pewna, że wasz patron byłby bardzo dumny, że tak wspaniała szkoła nosi jego imię. Zaznałam od was wiele serdeczności, gościnności, przyjaźni. Nie sposób nie wspomnieć tak bardzo zasłużonego przez wiele lat dyrektora pana Andrzeja Nepelskiego, pana Zygmunta Kubraka, autora publikacji o generale Józefie Kustroniu, panią profesor Edytę Świstowicz, z którą utrzymuję kontakt przez wiele lat, oraz wiele innych osób. Bardzo jestem Wam wdzięczna za Waszą przyjaźń i życzliwość i zwłaszcza w trudnych chwilach mojego życia towarzyszyliście mi yy, wiele razy. Mam jeszcze przed oczami piękną wrześniową scenerię lasów Roztocza, świętych dla mnie miejsc związanych z walką i śmiercią generała Józefa Kustronia, gdzie jest czczona jego pamięć i które mogłam odwiedzić dzięki Wam. W tym zaczynającym się nowym roku szkolnym życzę Wam wspaniałych wyników w nauce i aby przez długie jeszcze lata Zespół Szkół imienia generała Józefa Kustronia był dalej przykładem wychowaniu, wychowania młodzieży według wartości, o których mówią słowa Waszej pięknej przysięgi. Chcemy pracować, uczyć się wytrwale. Do Ciebie podobni być chcemy, generale.
Życzę wam zarazem, abyście mogli pracować i żyć w wolnej ojczyźnie, abyście nie musieli złożyć w ofierze swojego życia i mogli cieszyć się pokojem. Mam nadzieję, że może jeszcze będę mogła kiedyś was odwiedzić, więc może do zobaczenia.